A Barabasza. Mógł wybierać między głosem sumienia a głosem tłumu. Nawet ten wielki, rozkrzyczany tłum nic nie mógł mu zrobić. Ale ten tłum wyczuł niezdecydowanie Piłata. Wyczuł moment niepewności, zawahania.
Naprzód w Ogrójcu wziął pocałowanie, tam Judasz zdrajca dał był katom znamię, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Trawy pod Jego ucisk. Imię Twe, Mario, litością słynie, Tyś nam pociechą w każdej godzinie. Gdyśmy ściśnieni bólu cierniami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Gdyśmy ściśnieni bólu cierniami, ucieczko grzesznych, za nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.